Ok, teraz, żeby przypisać proces do grupy, wystarczy wysłać jego P I D do pliku specjalnego tasks, który znajduje się w grupie lub podgrupie. To jest tak prosta operacja. Od tego momentu objęty jest ograniczeniami, które dotyczą całej grupy i dzieli się tymi zasobami z całą grupą. W przypadku libcgroup mamy dwa polecenia cgclassify, możemy przenieść nasz, nasz proces, czy listę P I D-ów, więcej procesów do danej grupy lub odpalić dane procesy, żeby były w danej grupie. Natomiast ciekawa rzecz jest taka, że jak damy minus minus sticky, to ten mechanizm, który obsługuje przenoszenie procesów, monitorowanie w postaci demona, będzie ignorował te procesy i nie będą one przenoszone, gdyby trafiły w jakieś reguły tego, tego demona. I teraz, co możemy monitorować, o jakich rzeczach możemy się dowiadywać z tego mechanizmu cgroups? Mamy coś takiego jak C P U Accounting i tutaj możemy ogólne statystyki, zużycie, łączny czas procesora w, wyliczony w mikrosekundach bodajże, lub to samo zużycie z podziałem na procesory, podziałem na ile czasu request I O spędziły w kolejce, czyli dosyć szczegółowe statystyki, ale z podziałem na grupę procesów jako całość na przykład. Ok, jeżeli chodzi o samego RHEL-a, to integracja wygląda w ten sposób, że oprócz tego, że mamy libcgroup, mamy te dwa demony cgconfig i cgred, mamy jeszcze przerobioną funkcję daemon z tego pliczku, który jest wykorzystywany do, w skryptach startowych i możemy stworzyć także plik konfiguracyjny, z którego ta funkcja korzysta. Tam podajemy jako parametr, czy jako, jako zmienną, do jakiej grupy przy starcie dany serwis będzie należał domyślnie. I w ten sposób jest to dosyć gładka integracja z systemami startowymi, z których korzysta RHEL. I teraz będzie pokaz praktyczny, w którym zobaczymy, jak dwa serwery walczą o, walczą o zasoby. W tym pokazie uruchomiłem dwa serwery E D B, każdy przypisany został do własnej C-grupy S Q L jeden i S Q L dwa. Natomiast to, co będzie tutaj widoczne, to jest to, że dwa serwery, nawet obciążone benchmarkiem na trzydziestodwuprocesorowej maszynie, mają trudności z utylizacją tych procesorów, głównie ze względu na podsystem I O, który jest wąskim gardłem. I to będzie dosyć dobrze widać na wykresie. No, tutaj się postarałem, żeby to jakoś było wizualnie, yy, sensownie pokazane. Wykorzystałem narzędzia A W K i gnuplot, żeby przetworzyć te statystyki dostępne z podsystemu, z podsystemu właśnie cgroup. Tutaj widać, że mamy y, zamontowaną pewną hierarchię i skonfigurowaną. Mamy dwie grupy. Y, a przepraszam, to nie ten film. Ups. <laughs> No to dlatego, że nie spoglądałem. Tu... <laughs> No tak, tutaj jeszcze tutaj ten film jest, no to, to właśnie tak jest. Ten film jest tak naprawdę krótkim filmem o tym, jak przypisać <laughs> proces do grupy. To chyba moje pragnienie, żeby już, żeby już kończyć. Jak przypisać proces do grupy i tu widać, że tak naprawdę zmiana przypisania procesu, który stworzył procesy potomne, już w momencie, kiedy one pracują, nie wpływa na przeniesienie się w żaden sposób tych procesów potomnych do innych grup. My musimy sami o to zadbać. Skuteczną metodą jest tak naprawdę nadanie w momencie forkowania tych procesów im poprzez dziedziczenie tego, tego przynależności do grupy, bo później tylko tym demonem, który to skanuje co jakiś czas i przenosi, możemy skutecznie tym to jakoś ogarnąć. Natomiast no, jest to też dość tyle dobra opcja, że no tu widać, że na przykład przeniesienie tego basha czy tego procesu S S H nie wpłynęło na przynależność procesów potomnych, ale jeżeli odpalę na przykład basha w konkretnej grupie i odpalę polecenie P S, to widać wyraźnie, że ono odziedziczyło przynależność do grupy, do której należał ten bash, którego wcześniej odpaliłem, prawda? Czyli ten mechanizm tego właśnie, jak to jest grupowane i śledzone tutaj całkiem dobrze widać. Okay. Okay. O, właśnie. I teraz bardzo ciekawy mechanizm, można sobie go szybko skonfigurować, natomiast po co go w ogóle wykorzystywać, gdzie są te przewagi? Przede wszystkim możemy różnicować, yy, możemy różnicować zużycie zasobów przez grupy procesów, czyli myśleć o nich w takich kategoriach, że yy, określamy przydział procesów dla usług, a nie dla konkretnych aplikacji. Druga sprawa, możemy stosować odmienne reguły firewalla lub kształtować inaczej ruch lub robić jakieś inne, inne kombinacje z ruchem, ze względu na to, skąd ten ruch pochodzi lub od jakiego użytkownika pochodzi. Możemy także polepszyć interaktywność usług wrażliwych na opóźnienia, ale na przykład takich, które nie zużywają dużo czasu procesora, czy nie mają takiej właśnie nadreprezentacji w postaci dużej ilości procesów, korzystając z tego mechanizmu udziałów w czasie procesora. Oraz możemy, jakby korzystając dalej z konsekwencji tego, polepszyć percepcję wydajności poprzez polepszenie interaktywności. To przede wszystkim na systemach desktopowych bardzo, bardzo dobrze się sprawdza. O i teraz będzie ten właściwy <laughs> film, który będzie pokazywał sedno, czyli po co to wszystko tak naprawdę zrobiliśmy. Ponieważ wstęp już zrobiłem, to generalnie zobaczymy sobie, jak po zmniejszeniu przydziałów czy przypisania do procesorów z trzydziestu dwóch, na których mogły się swobodnie rozpychać te dwa obciążone dosyć mocno serwery, będziemy widzieli, jak w-, zmieni się obciążenie tych procesorów, kiedy zabierzemy dwadzieścia osiem procesorów, czyli zawęzimy ich pole działania tylko do czterech procesorów. Tutaj mamy przykład, są dwa, dwie, dwie, dwie grupy z S Q L jeden i S Q L dwa, które nas interesują. Są dwa procesy E D B, które są przypisane każdy do własnej, czy dwie grupy procesów, każdy do własnej grupy. I teraz wyświetlam przydziały. Widać, że po trzydzieści dwa procesory wszystkie strefy NUMA są przypisane do każdej grupy, czyli swoboda poruszania się po całym serwerze, można powiedzieć. Natomiast w tym momencie widać także, że każdy z tych grup ma dwa share'y, czyli kiedy się zgłasza podczas procesora, to dysponuje dwoma akcjami, tak jakby może partycypować w równej części w tym czasie procesora. I widać, że po włączeniu benchmarku wszystkie procesory się ruszają, że tak powiem, to jest czas user plus sys z polecenia M P stat, dochodzi do sześćdziesięciu procent po zsumowaniu, co nie jest jakimś strasznie dużym obciążeniem w takich kategoriach. No, jest to przeciętnie obciążone. Natomiast teraz zrobimy taką małą zmianę i przypiszemy po jednym korze z każdej podstawki do każdej z tych grup, czyli odbierzemy im siedem z ośmiu procesorów z każdej podstawki. I widać, że obciążenie na pozostałych procesorach opadło. Tutaj każda podstawka ma własny kolor. I tylko po jednej kreseczce z każdego koloru jest. Natomiast ten sam moment, w którym włączyłem benchmarki, uchwycony poprzez monitorowanie, zliczanie różnic w czasie, które grupy spędziły na procesorach liczonych w mikrosekundach, pokazywał, że share'y dają ten sam czas, prawda? Że dwa share'y z tego i dwa share'y z tamtego. Zobaczcie, co się dzieje, jak zmienię im stosunek tych share'ów. Dałem grupie drugiej dwadzieścia share'ów, teraz dam grupie pierwszej dwieście share'ów, czyli dam jeszcze więcej. I znowu się zamieniają, jest to bardzo szybka reakcja w ilości czasu, który łącznie spędzają na czterech korach. I oczywiście mogę tak w nieskończoność bawić się i zmieniać te y, cyferki i to będzie reagowało, jak widać. Natomiast no, pozostawiam waszej interpretacji, jakiego typu rzeczy możecie z tym zrobić, prawda? To jest prosty przypadek dwóch usług walczących o zasoby. Tak samo można robić z operacjami blokowymi, przy czym operacje blokowe były o tyle niemedialne, że czas odświeżenia statystyk jest w granicach ośmiu do dziesięciu sekund i wykres by wyglądał bardzo brzydko. Natomiast potraficie sobie wyobrazić, co, jakie ciekawe efekty można na tym, na tym podsystemie osiągnąć.
Ok, teraz gdzie znaleźć dokumentację i, że tak powiem, dalsze, dalsze instrukcje, jak wykorzystać ten mechanizm? Przede wszystkim <clears throat> Red Hat wraz z wydaniem R H L A sześć <clears throat> przepraszam, dodał dokument w swojej dokumentacji, która się nazywa Resource Management Guide. Dodatkowo mamy oczywiście, żeby się dowiedzieć, jak konkretna implementacja, z której my korzystamy, tego cgroups w linuxowym kernelu działa, warto zobaczyć dokumentację do tego konkretnego kernela, ponieważ Red Hat no, ma swój cykl życia tych kerneli i to są często trochę starsze kernele niż, zwłaszcza po jakimś czasie życia danej wersji. Pakiet kernel doc, warto tam zajrzeć. Jest opis do poszczególnych podsystemów, oczywiście dokumentacja projektu libcgroup oraz strony man, które przychodzą z pakietem libcgroup, który dostarcza tych komend. Teraz y, zachęcam generalnie do przetestowania. Jeżeli ktoś posiada aktywną subskrypcję Red Hat Enterprise Linux, może po prostu sobie ściągnąć Red Hata sześć i się bawić. Natomiast dla tych z Państwa, którzy nie są klientami firmy Red Hat lub nie mają dostępu do tej subskrypcji, polecam trzydziestodniową subskrypcję testową, która także daje możliwość przetestowania tej funkcjonalności. Dziękuję za uwagę i generalnie przepraszam za pewne tutaj <laughs> trudności techniczne. Mam nadzieję, że ta formuła, będziemy ją uszlachetniali generalnie. Wybraliśmy ją przede wszystkim ze względu na to, że jest to lepsze niż śmierć przez slajdy, była śmierć przez filmy, <laughs> prawda? Natomiast mam nadzieję, że w przyszłości dzięki waszym uwagom także będziemy mogli to posunąć o krok dalej i udoskonalić. Dziękuję bardzo. E, można.
Dwa krótkie pytania. Po pierwsze, czy to dotyczy tylko P I D-ów, czy można z góry określić, że jakaś aplikacja ma być w pewnej grupie? I od razu drugie może. Czy są już gotowe jakieś mechanizmy skryptowania tego, czyli na przykład w nocy inne podziały, przy obciążeniu inne podziały, jakaś automatyzacja całości?
Generalnie obydwa pytania, można powiedzieć, sprowadzają się do tego demona C G red, który co pewien interwał czasowy, zgodnie z zadanymi regułami, yy, przeczesuje, że tak powiem, listę aktywnych procesów i przemieszcza je między... Ja powiem szczerze, nie pamiętam wszystkich funkcjonalności, nie kojarzę, żeby tam było coś takiego jak czas, ale na pewno była tam, był tam użytkownik, grupa, nazwa komendy, to na pewno. Co do reszty musiałbym zerknąć do dokumentacji. Czy są jeszcze jakieś pytania? Tak, jest to, jest to zaimplementowane w kernelu. Jest tam wiele mechanizmów, które, które dawały taką funkcjonalność i to zostało po prostu połączone i wyeksponowane przez ten mechanizm libc, przez mechanizm cgroups.
E, trudno jest mi się wypowiadać w tej sprawie. Na pewno w Fedorze ten sam mechanizm jest, ponieważ jest to część standardowego kernela, to tak naprawdę większość dystrybucji, które korzysta z tego mainstreamowego kernela, jest, jest prawdopodobnie wyposażona w to w taki czy inny sposób. Natomiast zestaw funkcjonalności, zestaw narzędzi dodatkowych, czy jakiekolwiek inne mechanizmy, to już będzie, będzie pewnie indywidualna sprawa.
Ja chciałem spytać o tą ruchliwość procesów, czy jakiś proces da się przybić do jednego procesora na amen, żeby nie był przełączony kontekst na inny core.
To znaczy można bez problemu na przykład stworzyć taką grupę, w której będzie tylko jeden procesor przydzielony. Przy, przy czym ten przydział do procesorów korzysta z mechanizmu C P U set, który, który de facto daje taką samą funkcjonalność, co wcześniej w R H E L-u piątym mogliśmy skorzystać albo z C P U setów, albo z polecenia taskset, które także potrafi przypiąć, tak zwaną ustawi, ustalić afiniczność procesu względem procesora. Czy ktoś chciałby jeszcze o coś zapytać?
Czy te narzędzia C G G i tworzenia grup tak naprawdę na przykład w Fedorze czternaście one są może?
Proponuję sprawdzić. <laughs> To znaczy nie, są, są. No, znaczy nie będę ukrywał, że na tym laptopie jest Fedora czternaście, tak, więc są. <laughs> Ale zachęcam, żeby sprawdzać, bo nie, roz, nie, wie, znaczy nie wiem, dlaczego mieliby Państwo mi wierzyć na słowo. Tak, te filmy są filmami, tak? <laughs> Niezła animacja, tak? Namęczyliśmy się, kilka dni siedzieliśmy. Czy chciałby ktoś jeszcze zapytać? Czy odstąpię miejsca koledze, który będzie miał także filmy o tym razem migracji między systemami bazodanowymi. Dziękuję bardzo w takim razie.